Kontra L Testosteron Marcin Najman. Czekaj, dam beat, bo tak dziwnie słuchać Kora bez bitu. I tak będziesz wypadał jak w życiu.
Mhm.
Albo właśnie będziesz leciał dobrze, stary.
Ja dobrze wypadam. Dobra, dobra, dobra.
Przypominam, będzie trzydzieści pięć procent celu i Koro nawija, ja coś tam rzucę. Jakieś dwójki.
<laughs> Ty i dwójki, stary. Yy, Okej, pierwsza walka, czyli Kasjusz. Ja bym powiedział, że Kasjusz wygra.
A, no super! Właśnie w ten sposób Korona, ale coś powiedz więcej.
Czemu Kasjusz wygra? No nie wiem, jakoś mi się wydaje, że Kasjo się bardziej szykuje do tej walki niż... Yy...
Ale ty nie widziałeś treningów Marcina Najmana?
Widziałem niestety, tym bardziej, po, tym bardziej mnie utwierdzają w przekonaniu, że jednak Kasjusz. No stary, albo wyobraź sobie, stary, co się dzieje, jak Kasjusz przegrywa.
No jest...
Jest przypał.
A... No, no...
A wyobraź sobie, co się dzieje, jak Najman przegrywa.
Wstyd, co?
Jest przypał. Ogólnie nie powinni walczyć, bo będzie i tak przypał.
Nie, no jak Najman przegra, to się nic nie stanie, stary, bo już nic tak nie przegrywał Marcinemu.
Ja myślę, że Najman na tych treningach sobie wyobraża, że Dorota stoi z tyłu, a z przodu idą, wiesz.
Wow, Toman nas zbliżył na dwadzieścia procent, zostało piętnaście procent. I widzisz, Toman, jesteś top donatorem, byku!
A! Dobrze, że zaraz kończymy, no.
Wielkie dzięki. Stary, tema-, tematem będzie Toman. Że Toman.
To man.
Toman. A to o której musisz jechać?
To man, to woman.
dwudziesta trzecia trzydzieści?
Oj, chyba dwudziesta druga trzynaście, także...
Nie, dwudziesta trzecia trzydzieści.
E, no, jakoś pewnie jeszcze z czterdzieści minut posiedzimy, no ale wiecie.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, zobacz, stary, tak trenuje Marcin Najman, a ty go skreślasz, gościu.
No mówię ci, patrz, Dorota jest za nim, a przed nim jest czterech fanów Kasjusza. W,
Paulina Ita! Wow!
w bluzie...
Pierwsze miejsce Paulinka wyprzedziła Tomana. Nie wiadomo, czy możemy tyle samo. I właśnie ja doceniam takich moich widzów. Mamy dwadzieścia dwa procent, siedemdziesiąt osiem... Też trochę.
Ile to było? pięćdziesiąt procent, tak? Dobra.
trzydzieści pięć, stary. Nie, trzydzieści.
No to zmień...
trzydzieści.
A.
Dobra, nieważne, stary. Dobra, no i co? Just do it, Marcin Najman, just do it. Co, Kasjo jednak? A Kasjo przez K O, przez decyzję, czy po prostu Kasjo? Paulina Ita to ja chyba z Instagrama kojarzę.
Kurde, sorry, już, już premade kminie. E... Kasjo, no nie, myślę, że knockout, bo nawet jak, jak wiesz, Najman, Najman dostanie, to myślę, że się...
Ale opłaca ci się do dwudziestu?
No stary, nie wiem, czy mi się opłaca, no po prostu uważam, że...
No to nie no, zróbmy tak, żebyś wygrał, stary, bo ja ci dam ten hajs.
Aha.
Ty wygrasz parę tysięcy, będziesz w końcu bogaty. Pierwszy raz w życiu zarobisz więcej niż na W B W, czyli trzysta złotych.
Mm. Dobra, e... to czekaj, to powiedzmy, że przez poddanie. No, Kasjo przez poddanie.
Co? A co, nie lepiej jeden czterdzieści? Bo to jest dwadzieścia groszy różnicy, bez przesady.
Dobra, dawaj, przekonałeś, no.
No.
Okej, następny.
Wolę, żebyś wygrał. Szeliga czy Bestia Piechowiak? Szeliga jest faworytem.
Bestia.
Od razu? A dlaczego?
No
Widziałeś obie walki, jednego i drugiego?
uważam, że bestia... Nie, wiesz, ja kiedyś śledziłem te kulturystyczne tematy i na przykład, no nie wiem, na czym ja mogę to opierać? Na tym, że widzę, że, że widzę, że no widzę, że bestia po prostu e, jakby wczute też w ogóle widzę jakby jak mu się zmienia sylwetka, nie?
Na ich walkach, na Najmanie i na Szeliga Pudzianowski.
Z kulturystycznej na taką, na fightera.
No.
No a Szeliga, no stary, ja jedynie co widziałem, to wiesz, że, że Pudzian ledwo co wyszedł do rundy i przecież oni się w boksie biją.
A tu się w... No, a tu się w ogóle nie opłaca, żeby bestie dawać dwa zero. Ale oni się biją w M M A.
Faktycznie, Kasjusz się, Kasjusz się z tym, z, no ale tak, no.
No, no tak, w boksie, no.
Yy, no co, no myślę, że bestia, no. Dlatego, że jak widzę Szeligę, to myślę, no ostatnio jedynie co to zawiódł kondycyjnie i też by padł zaraz.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Wypadłem dobrze z bitu? Bo się starałem jak najwolniej coś. Zusje czy Dagmara Szewczyk?
Dobra, obstawiasz yo, yo, yo czy yo? Yy, Zusję. Zusję, bo <laughs> jest niezniszczalna.
A widziałeś konferencję, jak Dagmara Szewczyk się wypowiada?
No dla mnie cringe straszny, stary. W sensie, okej, rozumiem, jest z innego świata niż ja i może dla mnie to nie jest jakieś...
Nie, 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 to nie chodzi o to, stary. To nie, to, to nie był powód.
Natomiast no, jakby w ogóle miała jakąś wstawkę typu... Yy, nudno jest na tej konferencji, nie?
Nudno jest na tej konferencji.
A, ja tak siedzę w sumie, nic nie mówię, ale wiecie co, nudni jesteście. Dobrze, że ja tu jestem, bo rozkręcam to, no. Także...
Piotr Pająk czy Alan...
Także po prostu myślę, że ma taką pseudo pewność siebie, bo to jest takie, wiesz, z jakichś takich TikToków i ze zdjęć sylwetkowych, a Zusi jednak ma wczute, jak ona se techniawę odpali.
Z Alanem...
Jak ten wcześniejszy twój beat, co puściłeś, se odpali na wejście stary, to... No.
Z Alanem Kwiecińskim mieliśmy fajną historię. Kiedyś byliśmy na środku miasta i zaparkował samochód, żebyśmy nagrywali trailer do Fame M M A.
Tu nie mam pojęcia.
I on sobie stał pod tym Pałacem Kultury tak jakby i podjeżdża nagle policja takim dużym, to się nazywa w popularnej kwestii, tak jak się po rosyjsku pisze, cyka. No i w tym momencie nagle podjeżdża policja, no i mówią mu, że nie można parkować, tu będzie mandat i nagle z, ze środka tej wielkiej policyjnej furgonetki wychodzą trzy policjantki i mówią: o Boże, Alan, czy możemy z tobą zdjęcie? No i wyszły policjantki, zrobiły sobie zdjęcie z Alanem całe mundurowane, po czym wyszli wszyscy policjanci, ich tam było jeszcze z siedem osób w środku, wszyscy porobili zdjęcie, stwierdzili, dobra, jak chcesz to stój i pojechali. True story, bro. Wrzuciłem na Instagrama, ale Alan kazał mi to usunąć, bo powiedział, że będą na niego krzyczeć policjanci.
Jakaś zakulisowa historia, no.
No nie wiem, co chodzi.
No ale powiem ci, że nie mam pojęcia, bo nie śledzę ani jednego, ani drugiego. Yy...
No dobra, pozwolę ci pominąć jedną walkę.
Nie, no poczekaj.
Bo już tak czekam, aż powiesz Filipek kontra Michał Sobota, Sobolewski.
<laughs> yy... Dawaj, w tej czwartej walce dawaj pająka.
Filipek Sobota.
Filipek Sobota, kurczę, dobra, więc tak. Yy, Filipek jest...
A to twój przyjaciel, to mogę, wiesz, otworzyć.
Nie no wiesz, Sobotą już nie gadamy ostatnio. <laughs> Nie no, yy... chwila.
Wow, Karol Maśnica! Karol by miał dobre nazwisko.
Normalnie gaśnica zaraz była.
Tak, Gaśnica.
Ma, maśnica to jakieś yy, takie rozszerzenie od masno.
I jest ostry jak kwaśnica.
Korona wyssaj
Karol Maśnica, dobra, bardzo dziękujemy. Korona versus Peter, ale jaka korona? Dziękujemy, jesteś na trzecim miejscu, Karol Maśnica.
No dobra, wracając do moich przyjaciół, nie? Także. No ja z tego co wiem, to Sobotę zresztą co sam mówił, to on jakby tę walkę, możliwość walki rozpatrywał od roku ponad, nie?
No.
Jeżeli już się dobijali do niego, także domyślam się, że od roku ponad ćwiczy. Nie wiem, jakie on ma zaplecze, natomiast Filip chyba od walki z rybą, no to jak tak, jako tako ćwiczy. E, a dodatkowo, no już od tamtej walki z Tombem, no on w miarę wrzuca jakieś, wiesz, zdjęcia, że ćwiczy i tak dalej, także jest, myślę, w takim sztosie treningowym.
O, jaki beat!
Filipek!
Znasz to?
Mam, mam nadzieję, że nie.
Ale ładne.
Ale czemu ty sam masz playlistę newschoolową, stary?
O!
Kogo ty zapraszałeś na te live z freestylu?
Ja zawsze nawijam, jak nikt nie słyszy, stary, bo mam taki ultra flow, że ludzie by chcieli to usłyszeć. Stary, patrz, kiedy jest piękny. Wow.
Dobra, bo się uzależnię zaraz. Yy, no to czekaj, nie obstawiłeś tego. Filipka bym dał.
No, ale przed czasem. Patrz, jaki jest kursik, że uuu.
Yy,
Ja dałem, że to będzie wygrane na punkty.
no, ale Filipka.
Filipek przez decyzję?
Nie, nie przez...
Normalnie? No i tak będziesz miał ogromny kurs, jak za sto złotych. Będziesz miał wielki kurs i tak, nie?
Normalnie Filipek, no.
Tylko wiesz, na, zaraz ci ktoś powie, typujesz na prawie samych faworytów, tylko bestia.
Sobota ma sześćdziesiąt procent szans. No i U F C, ale kto to, kto to jest, Krycha?
Nie no, w ogóle był ostatnio taki wpis, że Sobota wygra na sześćdziesiąt lat.
Paweł Tybori, Gabriel Arab.
Sulwi.
Kurde, ale stary, no, no ten, no Tyburski, nie wiem, czy no Tybori załóżmy, no to no gość jest niemożliwy, stary, z tymi, wiesz, zasięgiem i z w ogóle z no ja bym dał Tyburskiego, no.
No. Tylko pamiętaj, że ludzie za bardzo patrzą na pryzmat jednej walki, bo czasami jest tak, że rywal ci leży walkę w M M A, to trenując tyle.
Ja wiem, ale jednak, no w tamtej walce nie było taki, ten Tańcula próbował, wiesz.
Ferrari Maksymilian Wiewiór w K jeden.
Wiewiór. No wiewiór zdecydowanie, stary.
Nie no, serio?
No kurde, a czekaj, w K jeden.
No ja wie... No, no to gdyby to było w M M A, to też bym powiedział, że od razu.
Okej. <clears throat> Okay.
Czat, a wy co uważacie? Wygra Tyburski czy Arab? Jeden Tyburski, dwa Arab.
Arab go poskręca.
Jeden Tyburski, dwa Arab. Jedziemy. Jest stary, najbardziej lubię, jak to mówię, zawsze jest taki spam nagle, takie trz.
Ale Arab mówił, wiesz, coś na tym cage'u, że on będzie go chciał do parteru brać, stary.
Dwa. Arab, Arab, Arab.
Przecież zanim Arab do niego podejdzie, to on...
Ale Arab jest dobry w parterze, a Tyburski nie ma parteru.
To wiesz. No dobra.
Patrz, patrz, Arab wygrywał ludzi. Wiesz czego? Bo to ja głosuję na Araba.
Ale kto jest kto?
Wiesz co, ja cały czas jem tą dietę, byczku, widziałem twój komentarz, jem z Level Fooda, nie wiem ile przy tym, bo nie mam wagi w nowym mieszkaniu. Co tam panowie u was słychać, jak życie? Kwadrat, mi się żyje znakomicie, bo płynę z korem pobicie i nie czekało mnie żadne pobicie. Na płycie.
<laughs> I dobrze, że jednak nie zaczęliśmy.
Nie wylądowałem wcale u Kora na ficie.
Wcale nie, no.
Nie wiem.
<laughs> A jak u ciebie?
U mnie jest w miarę dobrze, no. E, dzieją się jakieś rzeczy.
Cieszę się kwadrat, że już się przeprowadziłem na kwadrat. Jest git.
O ile się Arab nie przejara. Nie no, Arab chyba już nie jara, wiesz, Forti. Z tego co mi wiadomo. Dobra, e... <laughs>
Dobra, czyli Ferrari czy Maksymilian Wiewiórka? Widz, polecam wstawić na sobotę, jak chcecie zarobić hajs, nie wiecie o wszystkim.
Kurde.
Widz, no to opowiedz nam o wszystkim.
Złotych.
Byczku, ja czekam, aż nam o wszystkim opowiesz.
Stawić na sobot, jak chcecie zarobić dolar dolar, nie wiecie o wszystkim,
Dawaj widzu, dawaj widzu.
Arab też z Rzeszowa? Chyba tak, no. Arab jest w ogóle z Rzeszowa.
Czyli jest najbardziej znanym raperem z Rzeszowa zaraz po Koro.
Nie wiem, nie wiem, czy Arab nie jest spod Rzeszowa w sensie, wiesz?
Spot?
No.
Skoro skąd?
Co ja? Ja skąd?
<laughs> Dobra, Amadeusz. Paweł, możecie wejść na mój beat? Nie, byku, na Drive Google nie wejdę, bo mi wykradniesz wszystko.
Paweł, pięć złotych.
Musisz to wrzucić na YouTube i wtedy wejdziemy.
Możesz wejść na mój bit.
Okej.
H T T P S drive kropka
Amadeusz kontra Wiewiór.
Wiewiór.
google kropka com ukośnik file ukośnik d ukośnik jeden m q z jeden dwa mamku siedem
E, Wiewiór czy Amadeusz? Kurde, no zaryzykuję. Powiem, że
No
dziewięć jeden
Maksymilian Wiewiór.
co, ty serio?
D zero dorp siedem R Z Z sześć
Znaczy, no dobra.
No tak mi się wydaje, stary.
Czekaj, bo mi się włączyła
znak
To co mówiliśmy z tym
patointeligencja.
zakładka trzy sześć.
pewniakiem. Zresztą ja nic nie widziałem oprócz cepów od... No dobra, coś widziałem, no. Może z Tarnowa koło Rzeszowa? Możliwe, ale no stary nie śledzę.
Maciej Szewczyk kontra Gamufal.
A, to ten... To ten...
Ale patrz, zobacz, jakie życie jest piękne. Wystarczyło, że Gamufal, nowe mieszkanko, żyje się, widzę, tak, trójpadł, kwadrat, trójkąt, a teraz wejdzie koło.
Ale czemu on ma taki niski kurs?
Koro.
Nowe mieszkanko, żyje się widzę. A koro jakaś walka
Dziękuję, trójkąt. Bardzo się cieszę, nowe
Świlczy, Arab ze
na
mieszkanko.
Świlczy, no to koło Rzeszowa, no.
horyzoncie?
Jakaś nowa waleczka?
Patrz, mamy prawie dziewięć dziewięć siedem widzów.
Wiesz co, waleczka na Fame M M A nie ma żadnych rozmów konkretnych. Także zależy, czy dobijecie te...
Po prostu Conor
Nie wiem ile tam było procent, ale zależy kogo wyzywam na freestylu i czy ktoś się do tego przyczepi, no co tu dużo ukrywać.
trzydzieści procent. A wiecie, jaki jest problem w życiu? Tak szczerze? Taki, że ludzie tylko usłyszeli, że Gamu trenuje osiem lat i wszyscy trenują na Gamu. Nigdy nie widzieli jego skilli, nigdy nie widzieli żadnego jego treningu, nigdy nie widzieli nawet jak stoi, jak trzyma gardę, ale kurs na niego to jeden trzydzieści, mimo że Szewcu się świetnie pokazał w walce z Ambrem. I ja jak będę typował, to nie wiem wcale, czy na kanale Kanu typuję, na który was zapraszam, nie będę typował na Szewca, bo kurs trzy osiemdziesiąt jest kosmiczny, a wcale nie jest powiedziane, że Gamu się umie bić, bo są ludzie, którzy trenują pół życia i nie potrafią dobrze zadać ciosu, bo po prostu nie mają tego predyspozycji, są po prostu słabi.
Mówisz o Najmanie, który trenuje dwadzieścia trzy lata?
<laughs> Dobra. Dobra, Szewczyk Gamufal.
Czy Dorocie cios w serce zadał chłop, no.
Maciej Szewczyk Gamufal.
Koro wyjmij kij z dupy i dawaj free. No dobrze chłop pisze, no ale...
No na trzydzieści procent, jeszcze pięć procent.
Ale jednak, no wiesz...
pięć procent od ceny dwa tysiące to jest ile?
pięć, dwa tysiące od pięciu procent?
No mało, jeszcze ze sto pięćdziesiąt złotych i będzie, stary.
Stuwa.
Kurde, Fixel, co to dla ciebie, byku, że na taki dobry freestyle.
U F C Polska.
Mm.
Najman po prostu...
dziewięć dziewięć siedem widzów, wszyscy łapka w górę, mamy prawie tysiąc, ło!
O, dzwonimy na...
A jak to?
dziewięć dziewięć siedem, dzwonimy do... So- Dobra, nic. Yy...
No tak.
Maciej, no dobra, kto tu mógłby wygrać? Stary, nie wiem, to by była walka, której bym nie obstawiał, wiesz?
Ty, no, tak szczerze, to ty byś się przydał Mi, jako osoba, która prowadzi ze mną kanał satyryczny, byłoby śmiesznie. Prowadzilibyśmy takie talk show i ty byś tylko tak wrzucał takie panczyki.
Wiem, natomiast yy, myślę, że ty mi się po prostu nie przydasz do tego kanału.
A, no dobra, okej.
Nie no, natomiast mógłbym pisać puncha na zwiastuny Fame M M A.
<laughs> Romb.
pięć złotych.
Stary, był kwadrat, trójkąt, teraz romb.
Tom?
Na f można się zmierzyć, Bombla przekonamy na łokę i promis.
Tom?
Na łokę.
Na łokę?
Zawalczyłbyś z rombem czy z tombem?
Z Tombem, ale kto, jaki, jaki łok? Czekaj. Aha, na walkę, dobra.
Szyszliku, czy ty sugerujesz, że przelejesz tysiaka wtedy?
A kto to jest Bombel? To jest Boxdel?
Jak tak, to zmniejszam, no tak.
Aha.
No i słyszałeś mamale?
Ten, ten w ma, mas, kurde, w kominiarce.
No.
Dobra, chwila.
Dobra, Szewczyk czy Gamufal? W ogóle wiesz, co to jest Gamufal?
No wiem, no widziałem, widziałem konferencję, ale tak to nie mam pojęcia, no.
Oglądałeś Top Model. Czekaj, dam beat, bo i tak wypadasz.
A czemu ty masz same takie niezbyt przystępne?
Bo ja sam nawijam na takie bity, proszę.
Chcesz się nauczyć czegoś nowego?
Chcesz? Nauczyć się nie wypadać z bitu?
Odwiedź internetowe rewolucje Google i
Jest czarny z natury, lepiej walczy.
Na przykład tak jak ja.
O lol, serio, to jest ten beat? Lol.
Nie znałeś go?
Znaczy znałem, ale że akurat teraz go odpalisz, to nie wiedziałem.
No gościu. Dobra, Gamufal czy Szewczyk?
A szef z kim walczył ostatnio?
Szyszliku, jak ty zarobiłeś tyle hajsu na kanu typuje, to wiesz. No, z kim walczył Gamufal? Z nikim. Szewczyk walczył z Amrem i przegrał decyzją niejednogłośną, a moim zdaniem było blisko wygranej.
Jak bęben w pralce. Jak Forti z rybą w walce, no. Eee, dobra. Dobra, zróbmy tego, niech ma chłop, no.
Dobra, hejter kontra Baran, Mortalcio, a najlepsze jest to, że nikt...
No, no Baran na nazwisko?
No, a najlepsze jest to, że, że nikt nie wie, <laughs> stary, yy, co on potrafi.
Pasuje.
I mnie to zrzuca.
Aha, ten ma Baran. Myślałem, że hejter, sorry.
Tak. Nie, bo hejter stary pokazał się ze świetnej strony, jeżeli chodzi o zap, o judo, o obalenie, o dźwignię.
Chyba z, z konferencji.
Nie, no stary, dobrze się pokazał, nie ukrywajmy tego. I mnie to irytuje, że już ma kurs dwa siedemdziesiąt, znaczy mi to jest na rękę, bo nie wiadomo, co potrafi kolega Mortalcio, który mówi, że ma taką kontuzję kręgosłupa, który że nigdy nie będzie walczył.
<laughs> No, ty, ale... Cześć, Daniel.
Ja.
Y, czekaj, czekaj, co miałem mówić?
Ta.
No, że hejter chyba nie zaprezentował się za dobrze, to jakby...
Dobra, w te figury. Ostatni donate, dzięki wielkie. Nic na przypal, nic na PayPal, nic na PayPal.
No nic na przypał, lecimy na bitach normalnie.
Ostatni donate, trzymajcie się chłopaki, nic na przypał, pamiętajcie.
<laughs> Nic na PayPal też. Yy...
Yo, stary, mamy ponad tysiąc osób. Pierwszy raz dzisiaj, tysiąc dwadzieścia trzy osoby.
Wiedzieli kiedy przyjść, no. Zaraz pewnie się, zaraz pewnie Dorota mówi, dobra, nie kupuję mu nic na gwiazdkę, macie te dwa koła na operację barku.
Stary, osiem, osiem lat boks trenował Mortalcio.
W parterze tylko.
Hejter siedem lat trenował judo.
Nie, ale, ale mi chodzi o to, że w parterze była chyba taka sytuacja, że olejnik się wykręcał i wtedy przez to hejter mógł dokręcić coś.
No. No tak.
No to jednak kto to zrobił? Było...
Hejter czy baran?
Dobra, hejter czy baran?
Wow.
Baran.
Forty udostępnił coś na Insta, tylko nie wiem jeszcze co. Dobra, i Błoński czy Dubiel?
Błoński czy Dubiel? O kurde. Dubiel. Bo nie wiem, jakoś tak mi się wydaje, że Błoński, wiesz, tak coś tam ciśnie na tych, tych konferencjach, nie? Znaczy na tej konferencji.
Gościu, soku się nie pije tak wolno. Ją dokładnie matryca. Przyjechał tutaj Koro.
Nie ma lepszego bica.
Rzeszów, stolica. No bardzo dziękuję, Kwadrat jednak.
Dzięki, ale mam na imię Kornel.
Bardzo się staram.
Yy...
<laughs>
Dubiel, Dubiel bym powiedział.
Co ty gadasz?
No stary, wiesz jak...
Gościu, ty masz kurs sto trzydzieści dwa z kodem wraca pięćset pięćdziesiąt. A ty założyłeś sobie konto z moim kodem, czy nie?
Jeszcze nie, ale skorzystam z oferty.
Co za koleś!
Ty, ale wiesz, wiesz...
Jak mogły? Ale to obiecujesz?
No ale wiesz jak to działa na psychę, stary?
Ale co na psychę, stary?
No to, że Błoński normalnie siedzi na konferencji i mówi, ty, ale co, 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 co?
Ale gościu, ty zakładasz tutaj na betclic kropka p l konto z napisem kanu, tfu, wraca pięćset pięćdziesiąt, rejestrujesz się, weryfikujesz konto, dajesz zdjęcie dowodu, stary, bo to jest monitorowane przez Ministerstwo Finansów, wygrywasz hajs, jak przegrywasz, to ci wraca.
No wiem.
Dobra, na pewno tak?
No.
Czyli przypomnijmy, panie i panowie, którzy chcą typować, Kanu pięćset pięćdziesiąt, tfu, wraca pięćset pięćdziesiąt, ty, ten sok jakoś dziwnie uderza do głowy.
Ale ty nieźle sobie... Bo... Bo sobota ma wraca sześćdziesiąt.
Jeżeli...
Dobra, o Jezu, już za dużo tych wersów jest o tym.
Dobra, Kas, Don Kasjo sto czterdzieści, jeden czterdzieści, Bestia, Zusie, Pająk, Filipek.
No konferencja nie walczy, właśnie o to mi chodzi, że... Ale chodzi mi o to, że Dubiel jest spokojniejszy na konferencji. Znaczy, no dobra, tam oboje cisnęli, ale...
Dobra, dziewięć dziewięć siedem, wracamy. Wygra Kasjo według Kornela Regela Mebela. Paulina jest pierwsza, ja, dwadzieścia osiem procent dziewięćdziesiąt trzy. Gościu, dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt trzy procent. To jest Paulina, stary.
Dobra, to dziękujemy za dzisiaj.
I w kobietach, i właśnie dlatego Koro wspiera strajk kobiet.
Zmiany
Don Kasjo, Bestia, Zusie, Pająk, Filipek, Paweł Tyburski, Wiewiórka, Gamufal, Patryk Mortalcio, Baran, Marcin Dubiel. Kurs sto trzydzieści dwa, czyli jak daje Korowi sto złotych, to on z kodem wraca pięćset pięćdziesiąt od Mateusza Kaniowskiego wygrywa dziesięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt jeden złotych i trzy grosze.
Mandatów, stary, to cztery live'y minimum.
Stary, ja ci tak będę płacił te pieniądze. Jeżeli wygrasz,
Mów, kiedy, mów, kiedy mam się zszokować, bo nie zamyśliłem się trochę.
uwaga, stawiamy zakład.
Dale.
Koro, obiecuję, że ci to dam przy ludziach.
Dobra.
Ty, ale jakbym ci do dziesięć tysięcy zarobił,
Ty też, Kornelu, dałeś się nabrać trój, ej, trójkąt.
też jesteś przystojny.
Cały już był kwadrat, trójkąt, a słyszałeś ten wers ryby, niepotrzebny mi do niczego trójkąt, bracie, ja w kółko.
No. jeden procent i nawijamy. Nawijam o twoim kwadracie.
Tak właśnie <laughs> powiedział. Słowo w słowo.
Bo ryba to jest mistrzem, stary, jeżeli chodzi o rozrywki słowne.
Ej, dzwoń do tego ryby. Ostatni donajcik, może później U F C z Korem, pozdro panowie.
Ale nie umie grać, on, wiesz, jest słaby strasznie w gry.
pięć złotych.
Jakby strasznie zbił.
Znaczy, Kaniowski raz wygrał i tak mówi, no ale cóż.
U F C score.
Dobra, stary, ale patrz, jaki to twój kupon wleciał. Ja! Patrz.
A ten wcześniejszy jest czyj?
Ja mam kurs za tysiąc trzysta, a ty masz kurs za dziesięć tysięcy czterysta, stary. I kto jest większy? Jak to trafisz, to ja nagrywam, stary, Instastory i dodaję tak.
Nie, już tak robię.
Dzisiaj była Liga Mistrzów. Sevilla z Krasnodarem przegrywa i jaki szpital nie, ale i tak mnie to boli.
Co, obstawiałeś?
Barcelona w końcu coś wygrywa. Dobra, pamiętajcie, z kodem wraca pięćset pięćdziesiąt możecie sobie typować. O, i ja dziękuję za typowanie.